24 odcinek. Czas zacząć. Jedynka. I znów w pudełku. Co mamy w środku pudełka? Naga broń. 240. Myślę, że to chyba jakiś film jest. To jest druga część tego filmu. <laughs> Chyba jest cały film bez reklam żadnych. I później po tym mamy kolejną propozycję. Jak to się pojawi? Znienacka. Film Stanley Tong jest Jackie Chan.
Jackie Chan, nie, Jackie Chan, pierwsze uderzenie.
Akurat od tego momentu są już reklamy zapisane. I tuż po Jackie Chanie mamy jakiś serial Miasto Zbrodni. Później mamy trochę faktów. Już na samą końcówkę kasety. Co to jest za program? Muszę zobaczyć. O, kawaler do wzięcia. I się tylko nagrało 20 minut i później się skończyła kaseta. I udało się przeglądnąć kasetę. Zostało już 26... Nie, 6 kaset zostało już do końca.